Adam Nawałka objął reprezentację i w dużej mierze pomogło mu to, że on był asystentem Beenhakkera. Trenera, który no, wie, na czym polega europejski futbol. No ja powiedziałem swoją, y, swoją opinię kilka miesięcy temu, że jest to dla mnie niezrozumiała ta nominacja, podtrzymuję ją. No i uważam, że y, powinna być zmiana. Dlaczego? Dlatego, że z grą cofnęliśmy się do, la-, do ubiegłego wieku. Tak grało się w ubiegłym wieku tym autobusem. I nie ma, nie ma dwóch zdań. E, trener Czesław Michniewicz potwierdził to w młodzieżówce, grał tym autobusem jeden dziewięć Kownacki, e, to wtedy był taki, e, taki młodzieżowy Lewandowski i to wychodziło różnie. Ale to, to nie ma nic wspólnego z nowoczesnym futbolem. I to jest wszystko. Natomiast moja koncepcja była taka, żeby zatrudnić trenera zagranicznego, który z autorytetem. Dlaczego? Dlatego, że nasi wszyscy chłopcy, wszyscy, no oprócz tych, którzy grają w polskich klubach, grają pod okiem najlepszych trenerów świata. Oni wiedzą, na czym polega nowoczesna piłka. I dopiero tę nowoczesną piłkę, którą grają w klubach, pokazali w meczu z Francją. I dla mnie powinien być właśnie trener, który będzie miał autorytet. Ja wiem, że zaraz ktoś powie, ale ile on będzie kosztował? Nie, nie, nie będzie dużo kosztował. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce są tacy przedsiębiorcy prywatni, którzy naprawdę mają dużo pieniędzy. Z chęcią jestem przekonany, że zasponsorują pensję tego trenera. Powiedzmy na dwa lata do, mistrzo-, do, do finałów Mistrzostw Europy. Ale pod jednym warunkiem, że jego asystentem musi być co najmniej jeden albo dwóch Polaków. Dlaczego? Dlatego, że on ustawi naszą drużynę te, na te światowe tory futbolu i my będziemy po prostu tak grali, będziemy dobierali zawodników do metod, które, które są stosowane w najlepszych klubach świata i w najlepszych reprezentacjach świata. I wtedy po dwóch, trzech latach właśnie, ja nie wiem, czy to będzie Papszun, czy się zgodzi na to, czy to będzie Probierz, nie wiem kto, czy to będzie Adam Nawałka. Po prostu, żeby ten asystent później, kiedy to będzie na dobrych torach ustawione, żeby kontynuował i oczywiście unowocześniał grę i, i, i znajdował odpowiednich, jakby to powiedzieć, ludzi do spełnienia tych obowiązków. I to jest wszystko tak, jak jest to w Niemczech, tak jak jest to w wielu krajach, że asystenci czy współpracownicy przejmują reprezentację.
Panie Janku, tutaj są, jest mnóstwo kolejnych pytań. Oczywiście zachęcam was do tego, żebyście byli aktywni na naszym czacie, zadawali pytania. Te najciekawsze postaram się wyłuskać i zadać panu Jankowi. Natomiast nasz widz top lista, panie Janku, donosi, już tak abstrahując od mundialu i od naszej kadry, zauważa, że pan Janek coś schudł. Czy to prawda, panie Janku, że coś w kilka kilogramów poleciało?
Że ja?
Tak, tak, to tutaj nasi widzowie donoszą, że, że pan Janek coś schudł.
Tak, wziąłem się, wziąłem się za siebie, bo w pewnym momencie zobaczyłem siebie w telewizji i tam powinno być, że prosili nie rygować odbiorników, synchronizacja pozioma jest w porządku. Także codziennie jeżdżę na rowerze, codziennie jestem na łódzkiej fali, biorę masaże. To jest coś wspaniałego. Codziennie jestem tam i biorę masaże, które no, powodują, że człowiek inaczej się czuje. I no, ja się w tej chwili czuję dobrze. Nie wiem, czy dobrze wyglądam, czy jestem za chudy, czy ten, ale dobrze się czuję i mam nadzieję, że to samopoczucie moje wzrośnie, kiedy reprezentacja zostanie ustawiona, moja drużyna narodowa, moja, moja, nasza, moja drużyna zostanie ustawiona na odpowiednim torze.
Piszcie oczywiście w komentarzach odpowiedź na pytanie pana Jana, czy lepiej mu z tymi kilkoma kilogramami mniej. Natomiast wracamy oczywiście do merytorycznej rozmowy. Panie Janku, Jędrzej Zając. Panie Janie, co pan myśli o Nawałce?
Nieważne kto, jeszcze raz podkreślam, Adam Nawałka trochę wyskoczył. Proszę zauważyć, Adam Nawałka objął reprezentację i w dużej mierze pomogło mu to, że on był asystentem Beenhakkera, trenera, który no, wie, na czym polega europejski futbol. I w tym momencie Adam Nawałka kontynuował to. Adam się pogubił w Rosji, bo zaczął filozofować zupełnie niepotrzebnie, że my gramy pod, z każdym przeciwnikiem pod każdego przeciwnika. Nie, my musi, każdy przeciwnik musi grać pod nas, bo my prezentujemy taki futbol i koniec. Nie ma co zmieniać. My musimy grać swój futbol, żeby była powtarzalność, żeby było, był automatyzm w grze. I Adama też naturalnie widzę. Tylko że jeszcze raz podkreślam, że w tym momencie Adam się trochę spalił w Rosji. I Adam, to jest, no jeszcze raz mówię, no nie wiem, kto się zgodzi, czy to będzie Papszun, czy to będzie Probierz, czy to będzie Adam, żeby współpracować z tym i wreszcie coś zrobić, bo u nas jest tak, jak przychodzi nowy trener, mówi, zastałem zgliszcza i ja muszę y, Sprawdzać. No Czesław Michniewicz, przepraszam, no jest to Polak, który obserwował wszystkie mecze polskiej reprezentacji. Ba, w klubie pracował, obserwował wszystkich piłkarzy, bo miał tych, tych Polaków miał na co dzień jako rywali, czy, czy jako swoich zawodników. I nagle on powołuje kadrę czterdziestu pięciu zawodników. No, gdzie? No po co? To on ich nie zna? Ja rozumiem, że to był, że to jest jakiś trener, który w ogóle nie zna polskich piłkarzy. No to jedna, na jedno zgrupowanie można powołać. Jeśli gra się czterema bramkarzami w Lidze Narodów, to znaczy, że nie doskonali się gry Wojtka Szczęsnego, który jest numerem jeden, z pozostałymi zawodnikami, żeby on, żeby on grał tak jak obrońca, tak jak grał w Juven-, gra w Juventusie Turyn. A on, a on nie ma, no. On nie ma, tej, nie ma tego wyczucia, bo nie wie, co jest grane. I my co chwilę próbujemy. Nie ma. Poza tym jeszcze jest jedna rzecz. Nie ma budowy reprezentacji. O czym się ostatnim czasem mówią, że ja buduję reprezentację, budować to można drużynę klubową, bo mogę sobie kupić najlepszych drużyn, piłkarzy świata. Reprezentację albo mam, albo nie mam. I muszę, przepraszam, krajać tak, jak, jak, jak materiału staje. I mam tych zawodników i dla, do tych zawodników muszę dobrać odpowiednią taktykę. A taktyka jest jedna w tej chwili. Gra się pressingiem na całym boisku, a myśmy pierwsze trzy mecze grali do połowy. I Lewandowski, najlepszy piłkarz świata, też się zgodził, żeby grać do połowy. Dopiero w czwartym meczu pokazaliśmy, na co nas stać. No to już niestety była musztarda powiedzi i to zostało zresztą zepsute. Bo kiedy przegrywaliśmy jeden zero, następuje zawalenie tej całej konstrukcji, bo się zmienia pomocnika na napastnika. Zamiast puścić właśnie pomocnika Grosickiego, zamiast Artura, zamiast Milika, to byłaby ta równowaga, bo przecież do, do, tej, do tej minuty, do, do zmiany, do sześćdziesiątej chyba drugiej minuty, Mbappé nic nie miał, on, oni tam po, po lewej stronie nic nie grali. Dopiero jak zachwiana została ta równowaga, oni zaczęli tam grać, strzelili nam dwie bramki. Po co? Jest jeden zero, grajmy tak, jak grajmy, przecież mamy, gramy z nimi jak równy z równym. I to zostało zepsute. I, i, a ja już nie mówię o tym, że, że gramy jako liderzy grupy, jako liderzy grupy z Argentyną, która jest za nami i my gramy autobus, nie wychodzimy poza, poza połowę boiska. Proszę, w meczu z Francją wyszedł, kilka razy wyszedł Bereszyński, no, Zieliński, stu, ja, dwusetkę, dwusetkę miał.
Wyszedł kilka razy Cash, no bo tak grają najlepsze drużyny na świecie. A przez pierwsze trzy mecze graliśmy do połówki i laga na Roberta. A może oni popełnią błąd.
No ale czyja to wina, panie Janku?
Może to jest szok.
Przecież nie piłkarzy wina, no to wiadomo, czyja to wina. Ktoś taką taktykę wymyślił i no...
Ale zgadzam się. Nie no, dlatego mówię, panie redaktorze, wina jest to Super Expressu Jana Tomaszewskiego.
Tak, na, nasza szczególnie.
A ja, a ja tutaj, a ja tutaj winię właśnie piłkarzy za to, że zgodzili się na taką taktykę.
Ale co piłkarz ma zrobić, panie Janku?
A bo
No jakby trener, trener jest od rządzenia, wymyślania taktyki, co piłkarz nagle powie, że nie, pan odejdzie, pan, pan wyjdzie z tej szatni, my sobie wymyślimy lepiej.
nie, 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 tylko, tylko po prostu trzeba, trzeba było tak rozmawiać przed pierwszym meczem, po meczu z Chile. A trener ich tak przekonał, że Krychowiak wychodzi i mówi, zapomnijcie o dobrej grze, my już nie będziemy grali dobrze, my będziemy grali skutecznie. Brawo. Tylko ja się pytam, gdzie jest ta skuteczność w meczu, w decydującym meczu z Argentyną, gdzie remis, remis dawał nam to, że, jest, że gramy z, z Australią, a nie z Francją. I o tym nikt nie mówi. A ja już nie mówię o, o tych statystykach, siedemdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu, jeśli chodzi o posiadanie, yy, podania osiemset do, do dwustu chyba. A proszę, z Francją zagrali to, co grają w klubach, do czego myśmy ich tutaj namawiali. Panowie, zamknijcie się w pokoju i ustalcie, że skład jaki jest, taki jest, dobrze, niech będzie, ale, ale gramy, gramy ofensywnie. Zagrali ofensywnie i Francuzi byli zdziwieni, że jacyś Polacy naprawdę dobrze grają i im się przeciwstawiają.